Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj ja z, ym, zwracam się do moich widzów z taką uprzejmą prośbą o pomoc. Mianowicie potrzebuję schemat do generatora Siglenta S D G dziesięć trzydzieści dwa X. dziesięć sześćdziesiąt X jest ten sam, bo to jest na tej samej płycie, aczkolwiek jakikolwiek schemat z takiego Siglenta, moi drodzy, potrzebuję, ponieważ mam taki mały problem, jeśli pracuję na generatorze wewnętrznym, na oscylatorze wewnętrznym tego, tegoż generatora. Mam elegancko czystą sinusoidę. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. A jeśli włączam sobie źródło zewnętrzne, żeby synchronizować sobie to wszystko zewnętrznym generatorem dziesięć megaherców, no to już mamy taki szum. Jest to tak, nie wiem czy te, kurczę, telefon mi to wycina, a zobaczcie, tutaj to widać teraz. Jest taki szum. Wygląda mi to na to, jakby się nie wyłączał po prostu generator wewnętrzny. Jeśli ktoś jest w stanie mi pomóc w uzyskaniu takiego, e, takiego mm, schematu elektrycznego, byłbym bardzo wdzięczny. Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.